Dzień dobry, poranny obchód ogrodu. Patrzcie, jaka mokra trawa. Nie wiem, czy teraz widać coś na moich butach, ale, ale już jest mokro. Także wyszłam sobie zobaczyć, co tutaj w ogóle słychać. Jest dzisiaj bardzo fajny dzień, świeci słoneczko. Nasze grządki, tak jak widać. <laughs> Wszystko w starym porządku, ale tutaj już pustka. Niestety już trzeba było się pozbyć pomidorków i tych ogórków. Tutaj się tylko papryka jeszcze wygrzewa. No i tak, tutaj jeszcze jakieś resztki, resztki smutne pomidorów. Ja już oczywiście w sweterku rano, tak jak widać, o. <laughs> No i tak, moi drodzy, jak słychać mój głos, ja już oczywiście jakiś katar musiałam sobie, sobie załapać. E, wiadomo, zaczynają się już takie dni, także zaczynamy ten dzień. Dzień dobry, teraz już się witam, tak twarzą w twarz, z moim trochę przykatarzonym głosem, no ale nic, damy radę, wiecie, zaczynają się takie dni, że pewnie po kolei wszyscy będziemy <laughs> przez to przechodzić, no nie ma rady. Dobra, jestem właśnie pod Biedronką, bo teraz się przeniosłam z zakupami do Biedronki, słuchajcie, jakoś może, może coś tam uzbieramy tych <laughs> naklejek, zobaczymy, ale już obiecałam moim dzieciakom, że spróbujemy to, może damy radę. E, także idę na zakupy i e, widzimy się później, a Wam życzę wspaniałego dnia i fajnego oglądania. Jestem już w domu i właśnie sobie sprawdzam e, paragon, bo wzięłam zeszyty e, dzieciakom. I z tego, co tutaj widzę, dzisiaj miały być e, dwa i dwa gratis, jak się brało, dwie sztuki to dwie sztuki gratis. To wzięłam im tak, takie dwa zeszyty w kratkę, bo potrzebują teraz w przedszkolu do pisania literek i do pisania cyferek. Także wzięłam dwa takie z emoji, bo one mają trzydzieści dwie kartki i one mi wyszły po złoty pięćdziesiąt, a te w linie wyszły mi po dwa pięćdziesiąt i Mikołajowi taki w dinozaury, a Majce wzięłam taki z arbuzikiem.
No, także niech piszą jak najbardziej. Mam tutaj zakupy, to od razu Wam e, pokażę tak na szybko, co kupiłam. Więc tak, mam e, jajka, wzięłam również e, balony, bo brakło nam już, a tak wiecie, od czasu do czasu u nas jest taka faza na, na jakieś tam balony. Tutaj mam e, worek jabłek, tutaj mam pomidory malinowe, całe lato nie kupowałam, no ale we wrześniu już można. U nas nie, no żartuję, ale wiecie, już się tam kończą, widzieliście na tych krzakach, to już nic nie zostało, to no to trzeba, a takie malinowe pomidory dawno nie jadłam, także z przyjemnością zjem. Tutaj mam gruszki, bo też dzisiaj były w fajnej cenie, hmm, chyba po cztery złote za kilogram. Zaraz tutaj sprawdzę tak na szybko, żeby nie przedłużać. Gruszka. Dobra, one mi wyszły cztery złote za te wszystkie tutaj, bo odliczyli mi sześć złotych. No dobra, nieważne, jakoś tak, cztery albo coś w tym sensie. Zresztą jak wy będziecie ten film oglądać, to te ceny już i tak nie będą aktualne. Tutaj z takich zieloności to jeszcze mam winogronka, bo dzisiaj były po siedem. Mam również rzodkiewkę. Strasznie ma kruche te listki, więc tak wyciągam ostrożnie. Tutaj mam dwa razy również awokado, bo dzisiaj było jedno gratis i one są już takie dojrzałe. Wybrałam takie e, najbardziej jeszcze twarde, bo reszta to tam po prostu palec wchodził. E, kalafior, także go tak leciutko podgotuję i sobie zjemy. Albo nawet tak na surowo, bo my też tak jemy. Tutaj mam kawałeczek selera i mam e, pietruszkę jedną i tu mam parę marchewek, bo wzięłam takie po prostu sklepowe, ale chcę zrobić e, jakiś rosół, bo tak, ja mam ochotę i wiem, że wszyscy e, zjedzą ze smakiem. Mam również dwie wody. Dobra, co tu jeszcze tak na szybko? Jarmuż, bo teraz mi się będzie przydawał do soków i mam również seler naciowy, bo to też będę do soków wykorzystywać. No i słuchajcie, z takich lodówkowych rzeczy to tutaj mam takie mozzarelle. One dzisiaj były jakoś tak po cztery pięćdziesiąt, chyba była jakaś drobna promocja. Tutaj mam ulubioną szynkę mojej córy. Zresztą Miśka też w sumie, także wiem, że ona nie jest zbyt superowa składowo. E, tutaj mam dwa takie serki e, Tutti, te mm, prosty skład, trzy składniki. One dzisiaj były po złoty dziewiętnaście, także wzięłam sobie, bo tak jakoś tam miałam chyba na szejku, o ile pamiętam. Wzięłam pierwszy raz w Biedronce pierogi. Nie wiem, czy będą dobre. Jedne ruskie, jedne ze szpinakiem i serem. Zobaczymy.
zjemy, to powiem Wam, czy są dobre. Chyba że Wy wiecie, to dajcie znać. Dobra, tutaj mam jeszcze fileta. Ciągną się moje siatki, które zawsze sobie zostawiam, te małe zryweczki, tak żeby mieć już właśnie do, do pakowania na później. E, filet z kurczaka, bo pewnie zrobię jakieś takie nuggetsy K F C, coś w tym stylu. Tutaj mam e, salami, bo pewnie w któryś dzień wjedzie pizza. Trzymam jedno takie coś i nie wiem, gdzie jest drugie. Aha, tu jest. Wzięłam dzieciakom dzisiaj takie małe czekoladki e, Spidermanowe. Także będą mieć taką słodycz. Dobra, tutaj mam jeszcze tak, dwie śmietany, takie zwykłe, osiemnastki. Mam jogurty naturalne, dwa wzięłam, bo dzisiaj były po chyba złoty siedemdziesiąt, o ile pamiętam. I miałam również w aplikacji em, keczupy, także one mi wychodziły dzisiaj po trzy pięćdziesiąt, jak się brało dwie sztuki. No to fajna opcja. To mi też wyszło e, dużo, to znaczy dużo, no nie dużo, bo tak normalnie jest cena pięć pięćdziesiąt, a cztery pięćdziesiąt było dzisiaj, jak brałam dwie sztuki. I słuchajcie, musiałam em, bardzo, bardzo się naciągać, żeby te syropy zdjąć, bo były gdzieś tam z tyłu, totalnie z przodu nie było ich widać kompletnie, ale dobrze, że tam, wiecie, się pogimnastykowałam i zdobyłam. Dobra, mam również dwa mleka takie dwuprocentowe. No i jeszcze co ja tutaj mam? Chlebki, jak zwykle wzięłam takie zwykłe. Wzięłam również bułki, takie grahamki. Dzisiaj jak się brało sześć sztuk, to one wychodziły mm, po siedemdziesiąt groszy chyba, coś takiego. cztery złote z, z jakimiś tam jeszcze groszami mi wyszły. Co tutaj jeszcze? Nasze ulubione wafelki kukurydziane z solą morską, bo też już dawno dosyć ich nie kupowałam. No i jeszcze wzięłam dzieciakom jedną paczkę e, płatków do mleka, tych miodowych. Dobra, i to by było wszystkie zakupy. Chowam tu teraz wszystko szybko i lecę dalej, chociaż powiem Wam, że nie mam dzisiaj ochoty na żadne trasy sklepowe, bo tak się czuję się tak średnio, to znaczy nie jakoś tam tragicznie, ale wiecie, ten nos jednak przeszkadza trochę. Także muszę jeszcze podjechać sobie do Sinsaya tak na szybko, bo mam tam coś do odebrania, więc chowam te zakupy, jadę do Sinsaya i później się widzimy.
Owoce i warzywa mam zorganizowane tak wstępnie. Ułożyłam na ręczniku, będą sobie teraz schły. Także wszystko tutaj jest y, przygotowane. E, tutaj część do kompostownika, tutaj woreczki, które zostały e, do ponownego wykorzystania. Także ja teraz uciekam, a to wszystko będzie sobie tutaj czekać, aż wyschnie. Takie śniadanko sobie dzisiaj przygotowałam. Już dawno nie jadłam takich bułek, słuchajcie. Także <laughs> chętnie spróbuję taką grahamkę. A tutaj moje zamówienie już odebrane, także zjem i już Wam pokazuję. Okej, zjadłam. Powiem Wam, że to było przepyszne. Uwielbiam po prostu. Awokado było idealne, takie w sam raz mięciutkie do rozsmarowania. No i ten pomidor malinowy strasznie dawno nie jadłam, także wyjątkowo mi smakował. Dobra, dzisiaj chyba będzie cały czas z kuchni sceneria, bo słuchajcie, mam telefon, mi się ładuje, także musimy tutaj być podłączeni, to znaczy Wy musicie. Dobra, ale słuchajcie, przechodząc do rzeczy, to otwieram e, zamówienie e, z Sinsaya, a zamówiłam tutaj, słuchajcie, coś dla moich dzieciaków, jak to ja zawsze, mniej dla siebie, więcej dla dzieci, ale powiem Wam, że e, bardzo mi sprawia przyjemność robienie im jakichś prezentów i e, zakupów, bo oni się z wszystkiego cieszą, także strasznie mnie to też cieszy, że oni się z czegoś cieszą, później mi dziękują i w ogóle, e, wiecie, cokolwiek to jest, czy to są kredki, czy to jest zeszyt, czy to jest właśnie inna rzecz do pokoju, e, czy jakieś ubranie, z wszystkiego są zadowoleni. Rzadko się zdarza, że, że nie trafię z jakimś e, produktem, także myślę, że i z tego będą zadowoleni. A zamówiłam, słuchajcie, pościel. Pierwszy raz zamówiłam Sinsaju pościel. No i zobaczymy, czy ona będzie coś w ogóle wartać, czy nie. To jest chyba bawełniana, tak, sto procent cotton. E, takie standardowe wymiary, wiecie, sto sześćdziesiąt na dwieście i poduszka siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, bo my wszyscy mamy takie wymiary pościeli. Także zamówiłam dla Mai taką pościel w kotki. Tutaj tak widać dokładnie. Ja na razie nie będę tego jeszcze tak rozkładać i zakładać, wiecie co, bo ja im szykuję takie powiedzmy takie paczki, coś w tym stylu, takie jesienne chciałam zrobić, ale tylko zdejmę to i zobaczcie, takie koty fajne. Moja Maja teraz ma taką właśnie fazę na koty, już trochę jednorożce jej przeszły, także myślę, że się jej to spodoba. Otwieram razem z Wami, także chciałam tą poszewkę na poduszkę rozłożyć. O, dobra. Takie coś. Wiecie co, nie jest to jakiś gruby materiał i myślę, że tutaj szału nie będzie, jeśli chodzi o jakość. Natomiast no nie jest też zła. Zobaczymy, jak ona się będzie po praniu sprawować. A dla Mikołaja wzięłam pościel taką w dinozaury. I słuchajcie, ta pościel dla Majki kosztowała mm, siedemdziesiąt złotych, a dla Mikołaja kosztowała sześćdziesiąt. Także już też zaraz otworzę z tego papierku. A tak wracając, yy, słuchajcie, to chciałam im zrobić takie, taki mi kiedyś przyszedł do głowy, takie paczki jesienne, wiecie co, jak się już zrobi tak e, na zewnątrz, e, no brzydko, e, pochmurno, zimno i tak dalej. Bo oni na razie sobie jeszcze śpią po prostu pod kocykami, także nie ma sensu nawet, żebym ja teraz pościel nową przynosiła, jak wiecie, będzie leżeć, bo kołdra, yy, kołdra i tak jest schowana. Także pomyślałam sobie, że zrobię im takie fajne coś, e, takich drobnych rzeczy, ale takich, które, które i tak miałam im kupić. Typu właśnie pościel, ponieważ nie mają nic na, na zapas, <laughs> mają po jednym zestawie pościeli, który ja piorę notorycznie i, i zakładam. Także no przydałoby się coś na odmianę. A to jest pościel e, ta mikołajowa, takie dinozaury, też fajna. No i gatunek jest bardzo podobny. Ona, słuchajcie, jak się tak popatrzy przez, przez, e, w kierunku światła, to widać coś tam, także ona nie jest jakaś tam e, bardzo gruba. No ale też mówię, zobaczymy. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Ta pościel, widzę, jest zapinana na zatrzaski. Ale wiecie co, w sumie to dobrze, bo ja kiedyś zamówiłam im właśnie pościel na Allegro, na zamek i powiem Wam, że ten zamek już po pierwszym e, użyciu się po prostu zepsuł. Ten e, w pościeli Mai e, działa, ale u Mikołaja zarówno poszewka na kołdrę, jak i na poduszkę po prostu to się wszystko rozjechało. No bez sens kompletny. Dobra, i jeszcze będąc w sklepie oczywiście musiałam, wiecie, przelecieć przez półki i kupiłam jeszcze Mikołajowi, ponieważ dla Mai mam już dwie piżamy z kotkami też takie na, na zapas już, na, na jesień, na zimę.
A dla Mikołaja na razie miałam jedną piżamkę z długim rękawem, więc dzisiaj mu jeszcze dokupiłam drugą. Też jest długi rękaw. Te piżamki są bardzo fajne, ja ich po prostu kupuję zawsze, przeważnie tam w Sinsaju. I naprawdę świetnie się noszą, świetnie się piorą. A te, wiecie co, które są już za małe, tak robiliśmy teraz w lecie, te, które już długie spodnie na przykład, które były na nich za małe, to ja po prostu obcinałam nogawki na krótkie spodenki i przespali lato w takich zestawach. Nie musiałam nic kupować na lato. O, taki mój, taki mój patent. Nie wiem, czy macie podobny. Kupiłam rozmiar sto dwadzieścia osiem, jest całkiem zbliżony do rozmiaru sto dwadzieścia dwa, bo mierzyłam tutaj nawet w pasie, to gumki są identyczne. I kosztowała dwadzieścia złotych. Chociaż tutaj jest taka cena, ale wiecie, bez tego grosza, ale na paragonie i tak mam równe dwadzieścia. Dobra, to tyle tych moich zakupów, także chowam teraz to wszystko. Wypiorę przy okazji i no i właśnie odłożę jeszcze coś tam im dokupię, takiego jesiennego właśnie, fajnego, może jakiś tam gadżecik do pokoju, może coś w tym stylu i słuchajcie, i tak bym to musiała kupić i tak, a po prostu jak im to zapakuję, zawiążę w jakąś kokardę i dam pewnego jesiennego dnia, pewnie jakiegoś weekendowego, to yy, na pewno jestem przekonana, że, że będzie duża z tego powodu radość. No, także takie moje małe zakupy. Chowam, składam, chowam. Tam jeszcze moje owoce, jak widzicie, sobie leżą. Jeszcze muszę ich po, porozkładać na, w odpowiednich miejscach, ale tymczasem e, zrobię sobie kawę. Od razu zrobię sprostowanie, bo mówiłam, że ta piżamka kosztowała, e, to znaczy, że mi wbiło na paragonie dwadzieścia złotych, ale to dlatego, że wzięłam przecież torbę za, za jednego grosza, jak, jak mam aplikację, to taki jest koszt i no i dlatego tutaj jest taka cena, nie dlatego, że, że oni tam wbijają, e, wiecie, na okrągło. Teraz czas zabrać się za ogarnięcie kuchni, bo zobaczcie, tak wszędzie na blacie coś mam narozkładane. Jakoś dzisiaj nie mam weny do, do odkładania rzeczy na miejsce chyba, ale przygotowałam sobie tutaj rano, wiecie co, tak na wierzchu tą książkę um, missus Polkadot z Instagrama, nie wiem czy znacie, Rok w Krainie Garów już kupiłam jakiś czas temu i tak mało rzeczy z tego e, właśnie zrobiłam. No a z racji tego, że już niedaleko do tej naszej jesieni, to tak sobie pomyślałam, że no trzeba coś tutaj z tego zrobić. Takie owoce pod kruszonką, to akurat nie już ten przepis kiedyś wykorzystywałam, ale tu jest tyle takich fajnych różnych właśnie przepisów, które można wykorzystać jesienią.
No, że chyba muszę się zmotywować. Tą zupę chyba kiedyś robiłam, o ile pamiętam, chociaż nie, ta jest z grzybami, to tej nie robiłam. Ale tu jeszcze mam, co ja tu mam zaznaczone? Aha, ten wege gulasz, o, to też jest fajna rzecz. No, także coś będę pewnie działać w najbliższych dniach z tych przepisów. Jak coś będę robić, to Wam dam znać, albo pokażę, jak coś robię w ogóle. No ale dobra, teraz czas się zabrać za ogarnięcie tutaj tych blatów i muszę to wszystko umyć, bo już mam niewiele czasu, muszę za chwilę iść po dzieciaki do przedszkola, także akuratnie tak myślę piętnaście minut, takie szybkie, e, szybka akcja. Szybka akcja, blaty ogarnięte, czyste i teraz to wygląda zupełnie inaczej.
Witam się z Wami już kolejnego dnia w takim <laughs> domowym outficie. Na razie tutaj sobie działam w kuchni. Pomyślałam, że od razu Wam pokażę, co będę dzisiaj robić na obiad, ponieważ robię takie stripsy typu K F C. Przepis mam z kanału Policzona Szama. Jak go znajdę, to, to Wam podlinkuję pod tym filmem, ale pokażę Wam też, jak się to wszystko robi, bo jest to bardzo, bardzo proste, a naprawdę jest fajne i smaczne do, no po prostu na obiad. Można do tego sobie później dorzucić jakieś e, albo ziemniaczki, albo ryż, surówki i to z dużą ilością surówek będzie najlepiej smakować, myślę. Także jest to fajna opcja. No i zaraz Wam, e, zaraz Wam pokażę, jakie są składniki i w ogóle jak się to przyrządza. Tutaj pokażę Wam właśnie składniki. Z tych przypraw ja mam nie wszystko oczywiście, nie mam białego pieprzu, nie mam jeszcze, czego nie mam? Nie, no resztę mam wszystko, ok, to tylko białego pieprzu mi brakuje, no to po prostu dam normalny, zwykły. No i resztę zrobię już tak, jak jest tutaj w przepisie, także jak chcecie, to sobie można zatrzymać i zapisać ten przepis. No i dobra, i działamy. Wszystkie te składniki teraz sobie zblenduję przy pomocy takiej, takiego o mieszadła, ale można po prostu normalnym takim blenderem, wszystko jedno, byle to się wymieszało. I tutaj mam już pokrojone takie filety z kurczaka, no takie paseczki, takie cienkie płaty po prostu. Jak to wszystko sobie zblenduję, zrobi się z tego taka masa, to ją tutaj wrzucę i zostawię to, żeby się po prostu marynowało.
I to już jest gotowe, teraz się będzie tylko marynować, także przykryję talerzem, wsadzę do lodówy. Myślę, że tak, wiecie, dwie trzy godzinki spokojnie wystarczy. To można sobie oczywiście też na całą noc zamarynować, e, a później te kawałki po prostu się, e, wiecie, wyciąga. Trzeba ich obtoczyć jeszcze w mące i ups-, i usmażyć. I to naprawdę jest, e, fajne, wychodzą rzeczywiście takie chrupiące kawałki kurczaka. Właśnie wróciliśmy przed chwilką, e, z takich, e, z takiego dnia back to school w naszej galerii. No i, e, słuchajcie, dzieciaki się dzisiaj odważyły, wzięły udział w różnych konkursach z nagrodami. E, no i chcieli Wam też pokazać, jakie dzisiaj te nagrody zostały zdobyte. Kto pierwszy będzie pokazywał? Maja? Dobra, no to pokazuj, co dostałaś. Przede wszystkim taki plecaczek, no nie?
O!
Za takie zadania
Siki.
Ja też takiego mam.
sportowe. Mhm.
Puzelki.
Puzelki, dobra, co tam jeszcze masz w tym worku?
Nie mam tego samego.
To ty będziesz też za chwilę pokazywał, nie?
Tutaj jajeczka.
Taka, y, pokaż, taka opaska na, y, na rękę. O, dobra, co tam jeszcze masz? Dwa takie fajne długopisy Maja też zdobyła.
Długopiski. Ołówek.
I ołówek za takie zadanie, em, było takie zadanie dla majsterkowicza, no, takie mechaniczne, fajne, trzeba było młotkiem tam wbijać gwoździe.
Mechaniczne. Śruby. Znaczy gwoździe. Nie, śruby, śruby.
Breloczek też samodzielnie zrobiony. Gwoździe, no nie? Trzeba było wbijać. O, i tu jeszcze.
Nie wiem, czy to były, to były raczej chyba śrubki.
Tu mamy jeszcze taką temperówkę, a w tej temperówce, jak mi się uda otworzyć, o, to tutaj są gumeczki też w środku. Jedna mi tutaj jeszcze spadła. Dobra, i jest też taka niby perła, także super nagrody. Tyle, Maja? Twoich jest tyle. Dobra, teraz Mikołaj, co ty dostałeś? Pokaż.
Też to torbę.
Dobra, o, taka sama torba, taki plecaczek. Fajne te torby, przydadzą się do przedszkola na przykład jak...
Jeszcze kolejny zeszyt, też mamy chyba z tysiąc. To będzie taki sam.
Dobra, zeszyt akurat nie jest nam potrzebny też do
Ja powiem.
I znowu to samo.
przedszkola w cienką linię.
Znowu to samo.
Dobra, też puzelki do ułożenia, bo to było z takiej szkoły e, baletu.
Sprawdzałem, one są mini.
Dobra, co jeszcze mamy?
I teraz takie breloczek.
Dobra, ty też sobie zrobiłeś breloczek z taką emotką. Dobra.
I znowu opaska na rękę.
Też opaska. Mhm. Cześć, cześć. Cześć, cześć, kotku mały. Dobra, i co jeszcze, Mikołaj, masz?
Taka sama.
Jeszcze tam chyba jakąś jedną rzecz masz w tym worku, tak?
Wiem, wiem, tak. Jeszcze mam chyba kilka.
Jeszcze kilka rzeczy?
No nie wiem, czy kilka, czy jeszcze... A, jeszcze mam dwa.
Piona. <laughs>
Czekaj. Jeszcze gumkę.
Gumka do mazania, też fajna. Akurat dzisiaj rano Mikołaj mówił, że mu się zgubiła, także jeszcze wygrał też gumkę. I co jeszcze?
I ołówek.
No i też ołówek z tego zadania majsterkowiczowego.
Z tego to jest tyle.
Tyle?
Tyle.
Dobra, świetne nagrody. Mama też dostała torbę e, za udział w jednym <laughs> konkursie razem z dziećmi, także fajnie spędziliśmy czas.
Mam tysiąc nagród, bo byliśmy na konkursie.
Ja sobie teraz wyszłam do ogrodu e, z kawą. Jedyne spokojne miejsce, e, w którym na razie jeszcze nikogo, nikogo nie ma tu z moich domowników. Dzieciaki są w domu, e, Tomek właśnie tam się zabiera za dalsze części remontowe, także jest grubo w domu. Ja wyszłam właśnie się kawki napić i powyrywam sobie parę marchewek na surówkę, także zaraz idę się przebrać z powrotem w domowe ciuchy, bo na pewno to się zaraz wszystko zaciapie. No więc będę smażyć te stripsy, zrobię jeszcze surówkę do tego i chyba ugotuję ryż, tak myślę. A z Wami się już teraz będę żegnać. Bardzo Wam dziękuję, że dzisiaj mnie odwiedziliście, że towarzyszyliście mi w dzisiejszym filmie. Bardzo mi jest miło. Jeśli się Wam to wszystko podobało, to zostawcie mi łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia!